Mati, Andrzej, Krzysiek, Tomek, Krzysiek i Art. Ok? To jest to, żeby się nie mówi. Działa, działa i mam dla publiczności.
Co to jest?
No ten.
Ma.
Ma? To dobrze.
Nie. Nie, no przyszło, dali dokumenty odnośnie licencji. Oni licencji.
Ja bym nie
Licencji wszystko wydał.
Tak?
Tak.
Ja bym nie zakładał.
Wydane przez jakąś tam babcię, oni tak mają. Nie, oni mają autoryzację, nie mają licencji.
Ja mam ładniejsze.
No trochę Tak?
To masz brzydko.
Tak. Spotkałem w tym filmiku, jak się walczył, też okazało się, że
Marek, przygotuj się na szybkie zdjęcie.
A gdzie ty płaski trenery?
No tu ma.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej grupy Babylon Promotion. Przed nami kolejny Underground Show. Mamy taki pierwszy mały jubileusz w najbliższą sobotę w przepięknej kopalni soli w Wieliczce. Kto nie był, to absolutnie polecam, bo to jest dziedzictwo kultury i absolutnie każdy Polak powinien przynajmniej raz w życiu do Wieliczki pojechać. Natomiast spotykamy się dzisiaj z racji nie historycznych, nie geograficznych, tylko z racji bokserskich. Państwo zdążyliście już zaobserwować, że od kilku dni narasta temperatura przed pojedynkiem Krzysztofa Zimnocha z Artem Binkowskim. W każdym bądź razie serdecznie witam dzisiaj na konferencji prasowej. Będziemy mówić o evencie promowanym przez grupę Babylon Promotion we współpracy z grupą Knockout Promotions. Pozwólcie, że przywitam i przedstawię wszystkich naszych dzisiejszych gości prosto z Kanady. Polak, nasz rodak, ale boksujący m.in. na Igrzyskach Olimpijskich w Sydney pod flagą Kanady Art Binkowski. Cześć Art, witamy. Krzysztof Kraśnicki, szef boksu zawodowego w Polsce. Jest z nami promotor główny sobotniego eventu, a więc Tomasz Babiloński, Babylon Promotion. Witamy Cię, Tomek. I sztab tutaj gospodarza, a więc trener Andrzej Liczik i polski pięściarz wagi ciężkiej Krzysztof Zimnoch. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja Państwu na wstępie chcę powiedzieć, że zaplanowaliśmy 6 pojedynków na sobotniej gali.
Kilka bardzo ciekawych zestawień, a więc Świerzbiński Tebojew to będzie rewanż, Urbański Szeremeta.
Polej mi wodę, wodę.
W kategorii cruiser zobaczymy Rusiewicza z Cieślakiem. Myślę, że też bardzo ciekawa walka w umownym limicie do 70 kg. Państwo pewnie macie na swoich informacjach prasowych jeszcze welterweight, czyli kategorię półśrednią, natomiast wiemy, że Rafał Jackiewicz z Żeromińskim umówili się na 70 kg i w takiej kategorii właśnie będą boksować. Krzysztof Głowacki zmierzy się z Richardem Hallem, to jest oczywiście kategoria junior ciężka, no i walka, ciężka walka wieczoru, dystans 8 rund, Krzysztof Zimnoch kontra Art Binkowski.
No jak szarpnąłem. Gdzie to będziesz miał?
Jeszcze korzystając tutaj z okazji, serdecznie dziękuję Justynie, Pawłowi, zawsze jesteście gościnni, mili, także witamy po raz kolejny w restauracji Dziewiąte Piętro. Zacznijmy może od naszego gościa, bo sporo go było ostatnio w mediach. Dzisiaj Państwo go widzicie przed sobą, Art Binkowski, dosyć długa przerwa w boksie. Art, powiedz nam, o co Ci chodzi w tym pojedynku i dlaczego zdecydowałeś się wrócić do boksu.
Po pierwsze, dzień dobry. Mateuszku, nie Art. Art to jest tak, wiesz, dla Kanadyjczyków, dla Amerykanów, nie?
No nie no, bo Ty jesteś taki artysta w tych wywiadach, że dlatego Art mówię.
Jaki Art?
Art Artur.
Artur, no, spoko, teraz się rozumiem. A znamy się, nie? Nie od dziś.
Znamy się nie od dziś.
No, także Artur, no. A tak samo, nieważne. A, nic. Fajnie, fajnie tu być. Co byście chcieli wiedzieć?
No wszystko.
Wszystko o mnie wiecie. Wszystko wiecie. Wiecie, że olimpijczyk, wiecie, że rodzice mnie do Kanady. Wyjechałem do Kanady, ile miałem? 11-12 lat. Po tyle przeżycie, nie? A zawsze, zawsze jestem Polakiem. Ojczyzna jest jedna. Ja kocham boks. Kocham moje dzieci, kocham moją żonę. Jestem tutaj. To, że walczę z Krzyśkiem, to nie było jakieś moje ja tego nie zaplanowałem, tak jak to się dzieje, potoczyło. Tak samo jak zadzwoniłem do Tomka Babilońskiego ileś tam miesięcy temu, dawno to już było. Tak samo zadzwoniłem w ten sam dzień do Andrzeja Wasilewskiego, który ma Artura Szpilkę. I zostawiłem jednemu i drugiemu wiadomość, że zauważyłem, że ten boks zawodowy w Polsce rozwija się. Gołota walczył z Saletą, nie? I inne ciekawe walki były. Krzysiu Włodarczyk jaką piękną walkę odegrał tam w Moskwie z tym tego ruskiego rozwalił. No, coś w stylu Binkowskiego tak samo, nie? Ta moja walka z Butlerem.
I zadzwoniłem i do Babilońskiego, i do Wasilewskiego, zostawiłem wiadomość, że byłbym zainteresowany jakąkolwiek walką. Tomek Babiloński pierwszy mi oddzwonił, zaproponował Krzyśka. Jak najbardziej, dlatego tutaj jestem. Andrzej Wasilewski też zadzwonił, była mowa o kimś innym, ale wiadomo, nie? Jestem tutaj, robimy to,
Ale o kim była mowa? Przepraszam, że się wtrącę.
wcześniej?
Tak, o kim mowa?
Nie, a nieważne, jesteśmy tutaj, nie? Jesteśmy tutaj. Bo to już, nie.
Nie no, Reksio, tak? Marcin Rekowski. Taka kandydatura też padała.
Nie wiem, ty to powiedziałeś. Była mowa o kimś specyficznym, nie doszło do skutku. Tutaj Tomek Babiloński był bardziej konkretniejszy, jeżeli chodzi o umowę, o walkę, dlatego jestem tutaj. Walczę z Krzyśkiem. Później podczas przygotowań do tej walki, sam dla siebie, nie? Z ciekawości chciałem się dowiedzieć, kim jest Krzysiek, także, ale tak ogólnie, nie? Żeby tam w jakieś tam detale nie wchodzić. No i co? No i na dzień dzisiejszy dowiedziałem się, że dobry amator, ponad 100 amatorskich walk, na zawodowym ringu też ma sporo walk, jeszcze żadnej porażki, dobrze boksuje. Tak na boku też się dowiedziałem, no kto się nie dowiedział, cała Polska się dowiedziała, że coś tam miał wspólnego, coś z policją, coś tam ten, coś tam jakiś a la confident, coś, wiadomo, od Artura Szpilki.
Już się zaczynasz nakręcać, słyszę.
Nie, tylko nie, to co wyszło od Artura Szpilki, no dla mnie to było ciężkie do pojęcia, no bo będąc w tym boksie tyle lat, żaden pięściarz, nie? Nie mówię tylko o Polakach, mówię żaden, ale znam ich kupę, nie? Samego Lennoxa znam. I ten, żaden pięściarz nawet by nie myślał, żeby z policją cokolwiek mieć do czynienia, tym bardziej ten, tutaj. No i
A skąd wiesz, że mam do czynienia z policją, że takie rzeczy opowiadasz publicznie?
no, nie to, że ja opowiadam, Krzysiu, ja powtarzam to, co jest mi, to, co jest wiadome w całej Polsce, nie?
No to jeżeli powtarzasz, to musisz skądś mieć, to skąd masz tę informację?
No dokładnie, dokładnie. No to słuchaj teraz, nie? Także nie jestem papugą czy coś, żeby, bo Artura Szpilki nie znam osobiście, nie? To, że był w więzieniu, na pewno nie podlega jakiegoś ten, nie? Czy był, czy nie. To coś tam się dowiedział, coś powiedział, tak? Także przygotowując się na tą walkę z tobą, nie? Poszedłem w Toronto, mieszkając w Toronto, przygotowując się na tą walkę w Toronto, podeszłem do chłopaków z Białegostoku, nie? Chłopaków z Białegostoku, którzy też uciekli z Białegostoku przez prawo, siedzą w Kanadzie. Coś takiego w stylu jak Andrzej Gołota zrobił, nie? W 88.
Spytałem się, okej, coś tam słyszeli, to dalej nic nie mówiłem, nic nie chciałem myśleć sam dla siebie, czy prawda, czy nie. Spytałem się, żeby zadzwonili do Białegostoku i żeby to potwierdzili, albo żeby to zgasili, bo teraz można by było to ugasić, nie? Tym bardziej, nie? Cała Polska słyszała, jak Artur Szpilka wychodząc z więzienia powiedział o tobie to, co powiedział, nie? I tutaj chłopaki z Białegostoku, wiem, że chłopaki, którzy uciekli z Polski przed władzą, i tak samo mówią, także nie wiem, co ty tam zrobiłeś, bo ty jesteś jedynym z wszystkich pięściarzy, co ja znam na świecie, który na przykład, rozumiesz, miałby, że inni takie mniemanie mają.
No ale posłuchaj, mówiąc coś takiego w telewizji publicznej, że ja jestem konfidentem i ty mówisz tak naprawdę, że ty nie wiesz, co...
No ja wiem, no ja wiem.
Ty mówisz, że ty nie wiesz, co ja zrobiłem, to po co ty w ogóle o tym wspominasz, człowieku?
Bo ja nie potrzebuję znać detali, gościu. Jeżeli konkretnie ludzie, jeżeli Artur Szpilka wychodzi, kurwa, z więzienia i mówi, że fucking ludzie na ciebie mówią, nie?
Ale jak to? Ale jak?
No to co, no to co, no to co? A czy nie myślisz, że ty powinieneś to wyprostować?
Ja w jaki sposób?
No nie wiem w jaki sposób, nie wiem, nigdy nie byłem wcześniej.
Ja nie będę. Jeżeli chcesz znać całą sytuację, albo ten, kto ma jakiekolwiek wątpliwości, powinien przyjechać.
Ale byłeś na bokserze.org?
Ja bym dał mu, nie wiem, papiery do przeczytania.
Po co? Na bokserze.org mi się zdaje, bo tak samo, kurwa, nie wchodzę na internet, nie sprawdzę ten. Powiedziałeś, było pytanie, ktoś tam z tobą prowadził jakieś tam kilka miesięcy temu, nie? Na ten temat, coś tam były jakieś pytania. Także, że ja tylko już to wytłumaczył, wytłumaczyłeś bez wytłumaczenia. Rozumiesz? No, gadałeś na ten temat.
Posłuchaj mnie, ale ja nie będę się tłumaczył tutaj przed całą Polską, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości.
No ale musi, ale nie to, że ty chcesz czy nie, czy ty musisz, bo jeżeli chłopak wychodzi tak jak Artur Szpilka z więzienia i mówi, że w więzieniu mówią o to, nie to, że on to ten, rozumiesz, to nalega po twoją ten, że ty musisz to wytłumaczyć, wyprostować, nie?
Ale posłuchaj, ja przed nim, przed całą Polską nie mam się, ja nie będę się tłumaczył i on mi tego prosto w oczy nie powiedział. Co innego jest, jak ktoś przychodzi i mi mówi prosto w oczy.
Spoko, dobra.
Dobra, słuchaj. Słuchajcie, się robi program kryminalny, chcemy porozmawiać o sobotniej gali, także tutaj oczywiście nie będę blokował i absolutnie kontrolował żadnych treści, bo też ten świat boksu, on jest jaki jest i jest podobny na całym świecie. Czasami to jest blichtr, czasami to też no, ociera się o wakacje, czy też dłuższy pobyt w sanatorium i po prostu trzeba to zaakceptować. I sobie tutaj o wszystkich historiach możemy dzisiaj porozmawiać. Natomiast Arturku, my do Ciebie za chwilę wrócimy, tylko chciałbym, żebyś nam tutaj zdradził jakby takie dwie kwestie estetyczne. Skąd pomysł na tą koszulkę i na ten ogonek z tyłu? Bo tak wygoliłeś się praktycznie tutaj króciutko, a z tyłu zostawiłeś tak jak wojownik mityczny.
Ty nie bądź taki żartobliwy, Mateusz. Ty, nie? Koszulkę noszę, bo dostałem to w prezencie od Tomka Babilońskiego. Nie? Przeczytaj z tyłu Babylon Promotion, spoczko. Założyłem to dla Tomka z podziękowaniem, że w ogóle jestem w ojczyźnie, nie? Po raz kolejny jestem w ojczyźnie.
A ta fryzurka?
Fajnie tu być, a fryzurka jest jak jest.
Jest jak jest. Dobrze. Słuchajcie, Tomek Babiloński. Chciałbym, Tomku, żebyś po pierwsze powiedział o kulisach tych negocjacji, czy rzeczywiście